Mefedron został zsyntetyzowany w 1929 roku i dobrze już wiesz, że nie miał i prawdopodobnie nie będzie miał żadnego zastosowania w medycynie. No ale do czego tak właściwie naukowcom potrzebny był mefedron? Chcieli oni znaleźć substancję, która pozwalałaby zakłócić funkcjonowanie mózgów mszyc tak, aby biedronki mogły łatwiej je złapać. I w tym właśnie celu naukowcy testowali mefedron, czyli innymi wykorzystywali go jako środek na owady. No i mefedron faktycznie był kilka lat używany jako środek na owady, no ale pewnego dnia inne zewnętrzne firmy ogarnęły jego psychoaktywne działanie. No i wtedy rozpoczęła się cała historia tej substancji. Firmy zaczęły dosłownie kupować kilogramami tę substancję, żeby sprzedawać go jako właśnie środek imprezowy. Następnie mefedron sprzedawano jako środek do roślin, nawóz do roślin, a potem w Stanach, żeby obejść zakazy, sprzedawali go nawet jako sól do kąpieli. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat substancji, na temat tego, jak działają, jakie są szkody, jakie są ryzyka, jak zmniejszyć skutki uboczne i redukować szkody, to cały jeden moduł w naszym kursie Imprezuj Odpowiedzialnie jest poświęcony najpopularniejszym używkom, tak abyś mógł zdobywać jak najwięcej wiedzy, no i sprawdzonej wiedzy. Pamiętaj, wiedza buduje bezpieczeństwo. Zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.